Cześć kochani, witam Was w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj zapraszam Was na składanie oraz recenzję zestawu Mobilna lecznica dla zwierząt, można też ją nazwać lecznicą dla koni, z firmy Schleich z roku 2017. Z tego roku pochodzi pierwotna wersja tego zestawu, natomiast jeśli chodzi o moją wersję, to jest ona odnowiona. W dalszej części filmu powiem Wam, dlaczego jest odnowiona. Ogólnie sam samochód jest identyczny, mi się wydaje, w obu zestawach, w tej pierwotnej wersji i w najnowszej. Natomiast są pewne elementy, które się różnią. Jeśli chodzi o składanie tego zestawu, to starałam się to nagrać jak najlepiej, jednak miałam podczas tego składania pewne problemy i dlatego niechciane fragmenty usunęłam, żeby Wam się to lepiej oglądało. I mam nadzieję, że taka forma Wam się spodoba, jak to składam. Możecie napisać w komentarzach swoje opinie, co o tym sądzicie, czy dobrze to Wam się oglądało, czy też nie. Wszystko robię oczywiście na przyspieszeniu. Przyspieszenie oczywiście zrobiłam w montażu, bo cały proces składania tego zestawu był bardzo długi i gdybym na przykład nagrywała to w czasie rzeczywistym, to trwałoby to naprawdę długo, więc zrobiłam taką dla Was krótką i przyjazną formę. Na razie nie będę tutaj za dużo mówić, zapraszam Was po prostu do oglądania procesu składania tego zestawu.
Oczywiście drzwi z przodu po obu stronach można otwierać. Tak samo można oczywiście otwierać to miejsce, gdzie jest okno, gdzie widać sprzęty znajdujące się w środku. A żeby wprowadzić konia, musimy najpierw otworzyć dach, a dopiero potem okno. I wtedy stworzy nam się takie miejsce, gdzie możemy ustawić schody. Widzieliście przy procesie składania, jak ustawiałam te schody. Dopiero na samym końcu udało mi się je dobrze dopasować. Teraz widzicie tył auta, gdzie mamy umieszczone światła, rejestrację, a z tyłu możecie zobaczyć, jakie jest zdjęcie po drugiej stronie tablicy, czyli rysunek nogi konia przedstawiony na rentgenie. Teraz widzicie przód samochodu, jak i jego przepiękne naklejki, czyli serce, gdzie w środku mamy krzyż lekarski, głowę konia oraz kwiatki. Ja dokleiłam jeszcze od siebie serduszka. A propos samochodu, to chciałam powiedzieć o jeszcze jednej rzeczy, czyli o lusterkach, które możecie teraz zobaczyć. Niestety to jest jedyny element, który moim zdaniem jest wadą. Bo jak mogliście zobaczyć przy składaniu, próbowałam te lusterka włożyć. Teraz widzicie, że są one włożone i dopiero po jakimś czasie udało mi się je dopasować tak, żeby się trzymały, ale powiem Wam, że co chwilę one wypadają niestety. I to jest moim zdaniem największy minus tego zestawu, bo tak to nie zauważyłam żadnych lusterek, ale właśnie niestety te lusterka co chwilę wypadają.
Teraz przechodzimy do omówienia naszej pani weterynarz, którą znajdziemy w zestawie. Nazwałam ją Maria i od razu na wstępie chciałabym powiedzieć, że ta pani weterynarz w tym zestawie kiedyś wyglądała zupełnie inaczej. Możecie zobaczyć sobie porównanie na zdjęciach. Teraz jest ona w zupełnie nowej odsłonie, gdzie rusza nogami oraz rękami, więc może zarówno siedzieć, jak i stać, albo też na przykład jeździć na koniu. Jak widzicie, ma na sobie białą bluzkę, w zasadzie koszulkę, na której mamy taki mały znaczek serca ze krzyżem w środku oraz głową konia. Mamy takie ciemno-malinowe dżinsy, w zasadzie bryczesy oraz brązowe oficerki. Pani weterynarz ma również brązowe włosy, takie kręcone, a z tyłu możemy zauważyć na jej włosach też warkoczyk, który przechodzi właściwie na samej górze jej głowy. Ta pani ma bardzo ładnie namalowaną twarz. Powiem Wam, że nie zauważyłam u niej żadnych defektów. Jest naprawdę ślicznie wykonana i bardzo funkcjonalna. Teraz pora na źrebaczka dostępnego w tym zestawie. Jest to źrebak hanowerski, model z 2017 roku, którego mam aktualnie 3 malowania, czyli oficjalną kongę. Te malowania, które posiadam, możecie zobaczyć w dalszej części filmu na zdjęciach porównawczych. A teraz pora na tą wersję, która występuje w tym zestawie. Jest to maść ciemnogniada z rozjaśnieniami. Rozjaśnienia występują na brzuchu i klaczka ma bardzo długie odmiany na nogach. Ma czarną grzywę oraz ogon. Grzywa jest zapleciona w kształcie koreczków, które są wyrzeźbione pojedynczo. Na ogonku bardzo ładnie widać wyrzeźbione małe włoski. Klaczka ma zaznaczone bardzo ładnie strzałki na kopytach. Widać na niej lekką fakturę sierści i ma bardzo szczegółowo wyrzeźbioną klatkę piersiową. Jest przedstawiona w kłusie. Bardzo lubię ten mold, moim zdaniem jest to bardzo uroczy źrebaczek i bardzo się cieszę, że mam jego kolejną wersję. I jeśli chodzi o to malowanie, to bardzo mi się ono podoba. Bardzo mi się podoba na nim cieniowanie oraz ogólny kolor maści, taki czekoladowy. I nie powiedziałam na samym początku, że tą klaczkę nazwałam Atlanta. I właściwie wszystkie źrebaki z tej mojej kongi są klaczami. Nie wiem dlaczego, ale tak jakoś mi pasuje do tego moldu, że musi to być klaczka. Może to dlatego, że ma koreczki. Powiem Wam, że odkąd mam tego źrebaka w tych różnych malowaniach, to zawsze podobała mi się jego elegancja, czyli właśnie te koreczki. I zawsze wyobrażałam sobie tego źrebaka jako taki idealny koń do ujeżdżenia, gdy oczywiście dorośnie.
Teraz możecie sobie zobaczyć dokładne zdjęcia tego źrebaczka, jak on wygląda. Część zdjęć jest jeszcze troszeczkę w klimacie świątecznym, ale robiłam już je jakiś czas temu i bardzo mi się one podobają, więc dlatego takie tutaj dałam. I to są, słuchajcie, ostatnie zdjęcia, które udało mi się zrobić, jak jeszcze miałam tą zimowo-świąteczną scenerię. Więc to jest taka ostatnia okazja, żebyście mogli sobie zapamiętać, jak wyglądała moja stajnia w tym klimacie. Jeszcze na sam koniec chciałabym powiedzieć, że w tym zestawie znajduje się również apteczka, w której znajdziemy bandaż oraz lekarstwo. Możecie to zobaczyć za chwilę na zdjęciach. Znajdują się też tutaj naklejki przedstawiające plastry. Możemy je wykorzystać na przykład na swoje palce czy na kończyny figurek, ale też jest tutaj notatnik, w którym możemy wpisać informacje na temat danego pacjenta. I możecie też tutaj zobaczyć dokładne zdjęcia tego zestawu z różnych perspektyw. Powiem Wam, że ten zestaw jest naprawdę świetny, zawiera świetne akcesoria weterynarza, z których na pewno będę korzystać w odcinkach serialu, czy też innych. I na pewno też jest świetny do zabawy, czy robienia scenek. Bardzo funkcjonalny, posiadający świetne akcesoria, więc jeśli szukacie fajnego zestawu weterynarza, który może być wykorzystany do zabawy oraz też do nagrywania filmów, to bardzo Wam go polecam, bo jest naprawdę funkcjonalny, ma wiele ciekawych akcesorii i piękne figurki. Mam nadzieję, że taki odcinek się Wam podobał. Zrobiłam tą recenzję w troszeczkę krótszej formie, więc napiszcie swoje opinie w komentarzach i do zobaczenia w kolejnych filmach.